Kiedy w maju oficjalnie otwarto w mieście dedykowany seniorom Park Zdrowia, ci od razu dowiedli, że lubią zdrowo się zabawić, a właściwie tylko potwierdzili to, o czym wiadomo nie od dzisiaj. Stąd pomysł ratusza, by jeszcze mocniej uwypuklić taneczny potencjał uroczego zakątka przy ulicy Sobieskiego.
W 4 letnie wieczory będziemy organizowali dla naszych mieszkańców dancingi w Parku Zdrowia. Zachęcamy wszystkich do udziału. Od 19 do 22 będzie muzyka na żywo, muzyka biesiadna i nie tylko. Będzie można poprosić zespół o swoje ulubione przeboje, także warto przyjść i potańczyć wspólnie. Pokazali mieszkańcy podczas otwarcia Parku Zdrowia, że jest to taka forma rozrywki, która im odpowiada i która jest pożądana przez naszych mieszkańców.
Pierwszy roztańczony piątkowy wieczór, wyznaczony na 24 lipca, otworzy sam prezydent Legionowa. Imprezę uświetni też m.in. pokaz tanga argentyńskiego. Kolejne dancingi w specjalnie na tę okazję oświetlonym Parku Zdrowia odbędą się 7 i 21 sierpnia oraz 4 września. Podczas każdego z nich uczestnicy wybiorą parę wieczoru, dla której organizatorzy przygotowali już specjalne upominki. Do dyspozycji seniorów będzie ponadto ogródek piwny z grillem. Krótko mówiąc, nic, tylko przyjść i się bawić.
Jeżeli to będzie w miarę z muzyką dla wszystkich, to będzie to ciekawe. No byle nie było to może zbyt późno, po pierwsze, a po drugie, żeby to rzeczywiście przychodzili ludzie, którzy chcą trochę poskakać.
Dla seniorów oczywiście, że no, co mamy w końcu, co nam zostało? Już tylko się trochę pozabawić.
Władzom miasta zależy oczywiście na tym, aby Park Zdrowia tętnił życiem nie tylko w letnie piątkowe wieczory, dlatego chętnie podkreślają jego rozliczne zalety.
Zachęcamy wszystkich mieszkańców do odwiedzenia Parku Zdrowia, który jest już w pełni dostępny. Oprócz tężni solankowej, w której płynie woda z Zabłocia zaliczana do kategorii wód leczniczych, jest tam także siłownia plenerowa oraz alejki, po których można sobie spacerować w samym centrum miasta.
Obserwując licznych spacerowiczów i ćwiczących, taka reklama wydaje się zbyteczna. Wygląda na to, że niewielki w sumie park spotkał się z wielce przychylnym przyjęciem.
Rewelacyjny pomysł, przede wszystkim dla zdrowia. Rzeczywiście wokoło mamy zanieczyszczone powietrze, więc tutaj pooddychać tym świeżym solanką jest to przyjemnie, relaksuje, uspokaja nerwy.
Dobry, bardzo dobry pomysł. Taka ruina była, bo coś pięknego jest.
To jest jedyny park w Legionowie, który powstał dla osób dorosłych, prawda? Placów zabaw mamy sporo, dzieci mają się gdzie bawić, a za to, za te tężnie, za ten park jesteśmy niezmiernie wdzięczni.
Owa wdzięczność nie przeszkadza mieszkańcom myśleć o sposobach na uczynienie parku jeszcze atrakcyjniejszym. Póki co najwięcej zwolenników wydaje się mieć idea powstania tam małej kawiarenki. Czas pokaże, czy i ona doczeka się realizacji.